Tak, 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 tak.
Refleksologia, tak to się mówi. No to od razu dam takie słowo tobie. Refleksologia, co to właściwie jest?
To jest masowanie stóp, które powoduje, że narządy wszystkie nasze inaczej pracują, czyli są ukrwione lepiej i to leczy w ogóle, bo jak wiadomo, jak krew dobrze krąży, dotlenia poszczególne organy, to wtedy zdrowiejemy.
Mhm. Chyba było tak, że ty straciłaś kiedyś głos i cię tak uratowali.
Tak, tak. Dwa dni przed wyjazdem, bo
To straszne, jakiś koszmar.
no koszmar. Zadzwoniłam do Ewy Zadrzyńskiej, Janusza Głowackiego, byłej żony. Ewa, nie mam głosu, ratuj. A ona mówi, pójdź do mojej mamy. Ona jest ekspertką od refleks- refleksologii i ona cię wyleczy.
Refleksologii?
No to ja przyszłam do, do Danusi, Danusia Zadrzyńska. I mówię, Dana. Ona mi, dawaj nogi. Nie, no to dała mi słowo. I zaczęła mnie ma- masować. I ja po prostu
Bolesne.
strasznie bolało, ale nie mogłam nawet głosu wydobyć. I po dwóch godzinach tego masażu bardzo intensywnego a, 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 u, a, u, u, mam głos. Także po- powiedziałam, że muszę, muszę to zbadać, na czym to polega i się tego nauczyć.
Brawo, brawo.